Cześć, przyjacielu. Siedzimy sobie w kuchni, pijemy herbatę i mam dla ciebie bardzo ważny komunikat od ZUS, który dotyczy prawie każdego seniora w Polsce. Jeśli otrzymujesz emeryturę, szczególnie jeśli ta emerytura wynosi więcej niż dwa tysiące złotych miesięcznie, to słuchaj bardzo uważnie, bo za kilka miesięcy może się wiele zmienić. Rząd wprowadził nowe zasady, które wprost wpływają na twoje pieniądze. Nie chodzi tutaj o wielkiej paniki, ale o tym, żebyś wiedział dokładnie, co się dzieje, ile możesz stracić i przede wszystkim, co możesz zrobić, żeby uchronić swoją emeryturę. Widzisz, ZUS nie zawsze informuje seniorów jasno o tych zmianach, a wielu ludzi trafia w pułapkę, bo nie wiedzą, że coś im grozi. Dzisiaj razem przejdziemy przez to krok po kroku. Dowiesz się, które emerytury będą obniżane, jakie kwoty możemy stracić, kiedy to się zacznie i co musisz zrobić dzisiaj, żeby nie być zaskoczonym. To nie będą dane ze strony Z U S. To będzie rozmowa przyjaciela z przyjacielem. Gotowy? Zaczynamy. Co się naprawdę zmienia? Zatem najpierw musimy wyjaśnić sobie, o co w tym wszystkim chodzi. Polska ma od wielu lat system, w którym seniorowie otrzymują emerytury podstawowe, ale jest tam coś, co się zwie próg rentowności lub minimalnym wsparciem. Przez lata obowiązywała zasada, że emerytura poniżej pewnego poziomu będzie wspierana przez stat, a powyżej tego progu emerytura pozostaje bez dodatkowych dodatków. Teraz, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, zaszła zmiana w sposobie naliczania i wypłacania, szczególnie dla tych, którzy osiągają emerytury wyższe niż dwa tysiące złotych. To jest bardzo ważne rozróżnienie, bo wiele osób myśli, że ta zmiana dotyczy tylko bogatych emerytów, ale to nieprawda. dwa tysiące złotych to kwota, którą zarabia średniostatystycznie emeryt w Polsce, więc mówimy tutaj o ogromnej części populacji seniorów. ZUS wprowadził nowy mechanizm, który jest związany z tak zwanym clawbackiem, to angielskie słowo, ale w polskim systemie emerytalnym to oznacza wycofanie, czyli odbieranie pieniędzy tym, którzy osiągają dochody poza emeryturą lub których emerytury są powyżej pewnego limitu. W praktyce oznacza to, że jeśli twoja emerytura wynosi na przykład dwa tysiące pięćset złotych, to część tej kwoty może być zmniejszona. To nie jest to samo co podatek, bo podatek idzie do budżetu państwa. To jest wycofanie środków z systemu emerytalnego, co różni się zasadniczo. I tu zaczyna się dla wielu ludzi kłopot, bo nie rozumieją, dlaczego nagle dostaną mniej pieniędzy, mimo że nic się nie zmieniło w ich życiu. Konkretne liczby, ile możesz stracić? Siadaj wygodnie, bo teraz przechodzimy do konkretów. Załóżmy, że dostajesz emeryturę w wysokości dwa tysiące czterysta złotych. To nie mało, ale i nie bajońskie pieniądze, prawda? W nowych warunkach ta emerytura może być zmniejszona o około czterysta do pięciuset złotych. To oznacza, że zamiast dwóch tysięcy czterystu będziesz dostawać około dwa tysiące złotych. Dla kogoś, kto żyje z emerytury miesiąc do miesiąca, to może być różnica między zakupem lekarstwa a ich brakiem. Między opłaceniem rachunków za gaz a zostawieniem sobie na jedzenie. Ale czekaj, bo to jeszcze nie koniec historii. Jeśli twoja emerytura wynosi trzy tysiące złotych, to możesz stracić nawet więcej. Czasami te obniżki mogą sięgać siedmiuset, a nawet osiemset złotych. Dla kogoś, komu co miesiąc brakuje pieniędzy, to jest dramat. To wynika z nowego przelicznika, który ZUS wprowadził w połowie roku ubiegłego.
Nie wszystkie emerytury są liczone w ten sam sposób, to zależy od tego, kiedy przeszedłeś na emeryturę, czy to była emerytura starego systemu czy nowego i jakie były twoje składki. Dlatego wiele osób będzie dotkniętych w różny sposób. Teraz tu pojawia się pytanie, które słyszę od was wszystkich, ale czemu to robią? Czemu mi odbierają moje pieniądze? Odpowiedź jest taka, że rząd chce zmniejszyć wydatki z budżetu ZUS. System emerytalny wymaga coraz więcej pieniędzy, bo emerytów jest więcej, a ludzi pracujących jest mniej. To jest matematyczna rzeczywistość. Ale zamiast szukać oszczędności gdzie indziej, decyzja padła na to, żeby zmniejszyć emerytury wyższe. W teorii to brzmi sprawiedliwie, ci, którzy więcej dostaną, więcej powinni wziąć do siebie. Ale w rzeczywistości wiele osób, które otrzymują dwie lub trzy tysiące złotych, to wcale nie bogaci ludzie. To nauczycielki, pielęgniarki, inżynierowie, którzy pracowali długo i zarobili sobie na godną emeryturę. I teraz ta godna emerytura jest im zmniejszana. Kiedy to się zaczyna? Kluczowe pytanie to, kiedy te zmiany wejdą w życie? Informacje wskazują na to, że pierwsza fala tych obniżek ma trafić do seniorów między październikiem a grudniem tego roku. Ale uwaga, nie wszyscy otrzymają zmienioną kwotę jednocześnie. ZUS robi to etapami w zależności od tego, jakie masz PESEL i kiedy przyznano ci emeryturę. Oznacza to, że ty możesz być w pierwszej grupie, a twój kolega z kompleksu może czekać jeszcze kilka miesięcy. To jest bardzo ważne, bo wiele osób myśli, że jeśli jeszcze nie dostali zmniejszoną emeryturę, to może się nie stanie. Nic bardziej mylnego. To się jeszcze może do ciebie dotrzeć. Dlaczego ZUS robi to etapami? Ponieważ w jeden dzień zmiana dla kilku milionów emerytów byłaby katastrofą logistyczną i medialną. Rząd chce to zrobić powoli, żeby nie było wielkiego zamieszania. Ale to również oznacza, że niektórzy seniorowie będą mieli więcej czasu na przygotowanie się, a inni będą mieć mniej. Jeśli jesteś w pierwszej grupie i już otrzymałeś zmniejszoną emeryturę lub właśnie się do niej zbliżasz, to jest to pilne. Musisz działać teraz, nie za miesiąc. Czternasta i trzynasta emerytura, co się zmienia? Teraz przejdźmy do innej części historii, do czternastej i trzynastej emerytury. Przez lata w miesiącach czerwcu i listopadzie każdy emeryt dostawał dodatkowe pieniądze. To jest bardzo ważne dla budżetu seniora, bo to pieniądze, które można było zaplanować. Trzynasta emerytura to zawsze była większa niż zwykła emerytura, a czternasta to była najczęściej równa zwykłej kwocie. Ale teraz wraz z obniżkami regularnych emerytur zmienia się też sposób liczenia tych dodatków. Jeśli twoja regularna emerytura będzie zmniejszona, to również czternasta i trzynasta emerytura będą liczone od nowej, niższej kwoty. To oznacza, że stracisz nie tylko co miesiąc, ale stracisz również na tych dodatkowych wypłatach. W niektórych przypadkach to może być dodatkowa strata nawet kilkustu złotych na każdą z tych dwóch wypłat. W skali roku to może być tysiąc do tysiąca pięciuset złotych mniej. To jest ogromna kwota dla ludzi, którzy żyją na granicy ubóstwa. Podatki i ukryte koszty. Tutaj jest coś, co prawie nikt nie mówi seniorom, kwestia podatków. Jeśli twoja emerytura będzie obniżona, to technicznie mniej otrzymujesz, ale możesz mieć prawo do różnych ulg podatowych lub refundacji. Problem w tym, że trzeba to samemu wykazać, a wiele osób nawet nie wie, że ma na to prawo.
Jeśli pracujesz dorywczo na emeryturze lub masz jakiekolwiek dodatkowe dochody, ta obniżka może wpłynąć na Twoją deklarację P I T. Czasami może być lepiej dla Ciebie podatkowo, czasami gorzej, to zależy od konkretnych sytuacji. Ponadto, jeśli dostajesz zniżki jako senior na przejazdy, na opłaty za prąd czy gaz, te zniżki czasami są naliczane od wysokości Twojej emerytury. Jeśli emerytura jest obniżona, mogą Ci zniknąć pewne przywileje. To jest ukryta konsekwencja, o której nikt Cię nie ostrzega. Dlatego pamiętaj, zawsze czytaj wyciągi ze Z U S, zawsze sprawdzaj swoje emerytury i zawsze pytaj Z U S, jeśli coś Ci się nie zgadza. Co możesz zrobić dzisiaj? Teraz najważniejsze pytanie, co Ty możesz zrobić, aby chronić swoją emeryturę? Zacznij od tego, żeby sprawdzić dokładnie, jaka jest Twoja obecna emerytura i czy już dotyczy Cię ta zmiana. Zadzwoń do Z U S, poproś o historię swoich wynagrodzeń i składek i zapytaj o dokładne przeliczenia. Tak, wiem, że rozmowy z Z U S mogą być frustrujące, ale to jest ważne. Możesz również złożyć wniosek o przegląd swojej emerytury, to prawo każdego seniora. Po drugie, jeśli pracujesz jeszcze na emeryturze, rozważ zmianę swojej strategii. Czasami zmniejszenie dochodów z pracy może zwiększyć Twoją emeryturę, brzmi dziwnie, ale czasami to działa. Konsultuj się z doradcą z. Po trzecie, przygotuj się mentalnie i finansowo. Jeśli będziesz stracić kilkaset złotych, to zaplanuj to w swoim budżecie. Może będziesz musiał zmniejszyć wydatki na coś innego, ale będziesz gotów na tę zmianę. Po czwarte, jeśli masz oszczędności, zastanów się, czy nie powinno się mnie już teraz radzić specjalisty finansowego lub prawnika, który specjalizuje się w prawie emerytalnym. Takie osoby mogą pomóc Ci w złożeniu odwołania, jeśli będziesz uważać, że obniżka została naliczona niepoprawnie. Przyjacielu, podsumowując, bardzo ważne jest, żebyś wiedzieć o tej zmianie teraz, nie za trzy miesiące. Emerytury powyżej dwóch tysięcy złotych będą obniżane, czasami nawet o kilka procent. To dotknie miliony Polaków. Czternasta i trzynasta emerytura również będą zmniejszone. Nie wszyscy będą dotkniętych równomiernie, to zależy od indywidualnych sytuacji. Ale wszyscy, którzy otrzymują wyższe emerytury, powinni być czujni. Zadzwoń do Z U S, sprawdź swoje wyliczenia, przygotuj się finansowo i jeśli czujesz, że coś jest nie w porządku, złóż odwołanie. To jest twoje prawo i twoje pieniądze. Zasługujesz na przejrzystość i uczciwość od systemu, któremu przez lata płaciłeś składki. Trzymaj się, seniorze. Jesteśmy razem w tym.